Czasami ludzie dzielą się z tobą jakimś fragmentem Biblii, mówiąc, czuję, że to jest do ciebie. W życiu mam takie różne doświadczenia i część z nich była trafiona, część nie była trafiona, część była trafiona, ale ja jej nie rozpoznałem. Natomiast dobrze pamiętam moment, kiedy dostałem jeszcze czasy przedinternetowe, tak, były takie czasy, kiedy nie było internetu. Dostałem od mojej znajomej kartkę, która napisała mi: Andrzej, czytałem dziś Biblię i pewien fragment poczułam, że jest bardzo wyraźnie do ciebie. Nie wiem, co się dzieje w twoim życiu, ale wysyłam ci ten fragment. I to był fragment z Księgi Izajasza z pięćdziesiątego pierwszego rozdziału, gdzie było napisane tak. Ja i tylko ja jestem twym pocieszycielem, mówi Bóg. Kim ty jesteś, że drżysz przed człowiekiem śmiertelnym i przed synem człowieczym, z którym obejdą się jak z trawą? Zapomniałeś o Panu twoim Stwórcy, który rozciągnął niebiosa i założył ziemię. A ciągle po całych dniach jesteś w obawie przed wściekłością ciemiężcy, gdy ten się uwziął, by niszczyć. Gdzież jest wściekłość ciemiężcy? I ten fragment mocno mnie poruszył. Tak, to był opis mojego stanu. Dzień po dniu chodziłem w lęku przed pewnym człowiekiem i po prostu bardzo się bałem tego, co on może zdecydować i miał wpływ na moje życie. I w tym momencie, kiedy ona to mi napisała, powiedziałem: Boże, przepraszam Cię. Ufam Tobie, składam to w Twoje ręce. Dziś po latach patrzę, że to była ważna lekcja. Bóg mnie ochronił, Bóg mnie przeprowadził. A dlaczego o tym mówię? Ponieważ lęk przed ludźmi może nas naprawdę odwieść od Boga. Posłuchajmy fragmentu Ewangelii. Czytamy też cztery Ewangelie skompilowane do jednej opowieści. I czytamy tak. Gdy ponownie przybyli do Jerozolimy i Jezus przechadzał się po terenie świątyni, podeszli do niego arcykapłani oraz inni religijni przywódcy żydowscy, pytając go z wyrzutem. Czemu tak postąpiłeś? Kto dał ci prawo, aby wyrzucać sprzedawców? To mówię o tym, co czytaliśmy wczoraj, czyli kiedy Jezus wyrzucił sprzedawców ze świątyni. Odpowiem wam, jeśli wy najpierw odpowiecie na moje pytanie, odparł Jezus. Czy Jan Chrzciciel był wysłańcem Boga, czy nie? Wtedy oni zaczęli się naradzać nad odpowiedzią. Jeśli powiemy, że Bóg go posłał, to nas zapyta, czemu go nie przyjęliście? A jeśli powiemy, że nie przyszedł od Boga, ludzie się oburzą. Cały lud wierzył bowiem mocno, że Jan był prorokiem. Nie potrafimy na to odpowiedzieć, rzekli w końcu. Wobec tego i ja nie odpowiem na wasze pytanie, odparł Jezus. To jest straszne. Ci ludzie, ich celem ich życia było rozpoznanie Mesjasza. Jan Chrzciciel przyszedł jako ten, który mówi, ja zapowiadam Mesjasza. A oni nie wiedzieli, czy on jest od Boga, czy nie. Hmm? To jest to, co mówiłem nieraz, że Gamaliel, który powiedział, jeżeli to od Boga, to nie potraficie zniszczyć, a jeżeli od Jeżeli to od Boga, to nie potraficie zniszczyć, a jak będziecie chcieli, to się okaże, że walczycie z Bogiem, a jeżeli od ludzi, to samo się rozpadnie. To też nie była właściwa odpowiedź. Gamaliel był człowiekiem, który został postawiony w Sanhedrynie po to, podobnie jak cały Sanhedryn, żeby rozpoznać Mesjasza. Oni po prostu mieli zatwardziałe serca. Gorzej, to byli religijni przywódcy, którzy mieli, chciałoby się mocniej powiedzieć, ale audycja, wiadomo, nie powiem, ale gdybyśmy rozmawiali cztery oczy, powiedział mi, którzy mieli gdzieś to, że czy to jest Mesjasz, czy nie. Oni usłyszeli też gorzkie słowa od Jezusa. Do tego jeszcze dojdziemy w naszych rozważaniach. Ale to jest straszne, kiedy człowiek, który ma być duchowym przywódcą, on ma gdzieś Boga. Tam się liczy, liczy polityka, tam się liczy, co pomyślą o tym ludzie. I teraz, nie chcę iść w tą stronę, żeby oskarżać jakichś przywódców religijnych, takich czy innych, Bóg ich będzie sądził. Natomiast to, o co mi naprawdę chodzi, to chodzi o to, że lęk przed ludźmi może naprawdę sprawić, że przestaniemy bać się Boga. W pewien sposób to jest jakby taki zamienny czynnik, tak? Jeżeli naprawdę boimy się Boga, czyli nie chcemy Go urazić, to zrobimy pewne rzeczy, nawet jeżeli nie będzie się to podobać ludziom. I odwrotnie, jeżeli chcemy przypodobać się ludziom, to w pewnym momencie przestaniemy robić rzeczy, które podobają się Bogu. I oczywiście ja nie mówię tutaj o wielkim odstępstwie, do niego szatan doprowadzi nas krok po kroku. Ja mówię tutaj o drobnych sprawach, w których czegoś nie robimy. Mój znajomy, który jest katolikiem, opowiadał mi o takiej sytuacji. Kiedyś jadł, no, w, w pracy, tak? To był piątek i, i musieli trochę dłużej w pracy zostać, więc szef mówi, słuchajcie, prywatna firma, więc mówi, słuchajcie, zapłacę to oczywiście za nadgodzinę, ale ten projekt musimy skończyć, zresztą oni sami też wiedzieli, że ten projekt musi być skończony, więc mówi, słuchajcie, pozamawiam coś dla was, nie? No i tam on popatrzył w to i chyba wszystko było z mięsem i on mówi, mmm, to ja może wezmę same tylko sałatki i tak dalej. On mówi, a dlaczego? Co ty, mięsa nie jesz? I wiecie, i tu jest taka rzecz, że gdyby powiedział, nie jem mięsa, jestem wegetarianinem, no to ludzie raczej taki, wiesz, dzisiaj to jest szacun, tak? Wegetarianin ma swoje przekonania. Ale on mówi, czuł, że to jest nieznaczna rzecz, ale wie, że powinien zrobić coś innego. I powiedział, wiesz co, jestem katolikiem i w piątek nie jem mięsa. Zobaczył takie uśmieszki w kącie ust niektórych z ludzi, z którymi robił projekt.
Mówi, okej, nie była to duża cena za przyznanie się do Jezusa, ale mówi, i tak walka we mnie była bardzo duża. To są takie drobne rzeczy, które robimy, tak? Albo których nie robimy, bo boimy się ludzi. I w drugą stronę pokażę przykład. Pewien pastor opowiadał, jak e, był pastorem w Chicago, więc potężne miasto. I akurat duża kolejka była, gdzieś tam miał lecieć, no i człowiek, który wydawał, do którego się przychodziło tam gdzieś do kasy, nie wiem, czy on te bilety wydawał, nie, pogubiłem się trochę, czy to był on pociągiem, czy samolotem, obojętnie. W kasie był człowiek i bardzo powoli obsługiwał. I ten pastor już miał dosyć, już miał dosyć tego. Już w myślach go tam zabił wielokrotnie i nawet chciał już krzyknąć w pewnym momencie, słuchajcie, podajcie mu dożylnie kawę, co ten człowiek wyrabia. I kiedy ta złość w nim narastała, irytacja w nim narastała, w pewnym momencie pomyślał sobie, no nie, przecież jestem uczniem Jezusa. Ale z drugiej strony mówi, cały czas jestem uczniem Jezusa. Tutaj nikt mnie nie zna, więc jak będę trochę sarkastyczny względem, względem tego człowieka, to nic się nie stanie. I toczyła się w nim walka i naprawdę chciał być bardzo sarkastyczny, ale w pewnym momencie powiedział, dobrze, Boże, Ty powiedziałeś, żeby karmić nieprzyjaciół. Więc podszedł i mówi, nakarmię go dobrym słowem. Podchodzi do tego człowieka i mówi, ciężki dzień, co? <laughs> Na to ten człowiek mówi, tak, ciężki dzień. Wszyscy tak się gdzieś śpieszą, tacy nerwowi, ja tego nie rozumiem. I takim powolnym tempie go obsłużył. Ten mówi, dobrze, dziękuję, życzę dużo sił. A on mówi, dziękuję pastorze. Słucham pastora kazań od wielu lat i dziękuję. Tym słowem pastor mnie bardzo pokrzepił. On mówi, szedł i mówi, ledwo trafił na to miejsce, nie wiem, czy to odjazdu pociągu, czy odlotu samolotu. Mówi, nie wiedziałem, że ten człowiek mnie zna. I nie chodziło, czy ten człowiek go zna, czy nie. Chodziło o to, że łatwo jest nam pomyśleć sobie, tu nie ma ludzi, nikt mnie nie widzi. Po pierwsze nie wiesz, a po drugie zawsze Bóg nas widzi. Więc to są niby takie drobne rzeczy, ale takie drobne... Ci ludzie z Sanhedrynu, oni też nie od razu stali się tacy, że nie rozpoznali Mesjasza i co więcej skazali go na śmierć. To był pewien etap i w tym etapie jest ważne, żeby zobaczyć, kogo się naprawdę boimy. Duchu Święty, który przemówiłeś do mnie przed laty przez ten fragment Izajasza i wielokrotnie mi go przypominałeś w różnych podobnych sytuacjach. Duchu Święty, czuwaj nade mną i zawsze, kiedy idę w niewłaściwą stronę, kiedy próbuję się przypodobać ludziom, a nie Bogu, potrząśnij moim sumieniem, abym wrócił na właściwe tory. Amen.